Halo, halo, witam serdecznie, z tej strony Killer. Dziś chciałem tak pokrótce zaprezentować, co ja wraz z bratem kupiliśmy sobie na ostatnio, będąc na Pyrkonie od 14 do 16 czerwca i kupiliśmy sobie trochę gier, kupiliśmy trochę komiksów. Razem na Pyrkonie byłem jeszcze z moimi kochanymi córeczkami. To, co one sobie kupiły, to no niestety nie mam tutaj w domu. Na pierwszy rzut oka Heroesy, trójeczka. Premiera, kultowa gra na PC-cie, wersja jak najbardziej, którą chcieliśmy kupić na wersji planszowej. Pola gry nie są jeszcze wypięte. Tutaj z podstawek jeszcze nie ograliśmy ani razu Heroesy. Po prostu gra jest na tyle skomplikowana, że po obejrzeniu półtorej godzinnego filmu o instrukcji do tej gry stwierdziliśmy, że na początek zagramy sobie w inną grę, a parę tych gier żeśmy sobie zakupili. Pięknie to wszystko wygląda, tu są postacie, tutaj proszę bardzo mamy planszę, na której rozgrywana będzie walka. No dla fanów Heroesów to jest podstawa, żeby to kupić. Oczywiście to jest tylko podstawka, będą jeszcze dodatki z czasem, oczywiście to wszystko się zakupi. I co tutaj jeszcze mamy? Karty. Wyciągnij to proszę. Mamy tak. Karty piękne. Już nic jeszcze nie ruszone, nie wyciągnięte. Znaczniki kolorowe. No i pięknie prezentujące kości. Też elegancko. Wszystko to ładnie wygląda. Dobra, pakujemy z powrotem. Ok. Czyli Heroesy za nami. Następna. Horror Arkham. To jest też klasyk, starsza już gra, ale jeszcze nie mieliśmy jej w swojej kolekcji, więc też została zakupiona. I też jeszcze w nią nie graliśmy. O, tu jest jakieś takie małe uszkodzenie, no ale to te gry w zasadzie też można było nabyć na lekkich obniżkach. Też jeszcze wyprawki nie są jeszcze tutaj nic otwarte. Jest fajnie, bo jest woreczek. Można sobie losować i tu są jeszcze Różnego rodzaju karty. Pięknie. No ładnie wyglądają te postacie. Fakt, że to w folii, więc jeszcze tak dobrze tego nie widać. Ale pewnie z czasem to sobie pootwieramy i coś tam pogramy. Ok. Czyli to był horror w Arkham. Brzdęk. Katakumby. No i właśnie zamiast Heroesów zagraliśmy sobie właśnie w tego brzdęka. Ja jeszcze żadnego brzdęka nie ogrywałem wcześniej i bardzo fajnie nam się grało. Podobało mi się to, że w tej wersji samemu można losowo ułożyć sobie mapę gry, dokładając te różnego rodzaju kafelki i grało nam się pięknie. Oczywiście mogliśmy dużo szybciej skończyć grę, bo <laughs> grając w nią pierwszy raz z bratem graliśmy w nią ze 4 godziny. Ale to tylko w zasadzie się bawiliśmy i chodziliśmy sobie po tych lochach. Można było z artefaktem dużo wcześniej wyjść na zewnątrz. Włóczyliśmy się po tych lochach, żeby trochę poznać tą grę. Także nie spieszyliśmy się do jej zakończenia. Woreczek tutaj też jest. On jest do tego, żeby losować takie pionki i wtedy jak smok wylosuje pionek gracza, on dostaje obrażenia. No i tu są różne takie. To jest brzdęk katakumby. W następnej kolejności zakupiłem Wsiąść do pociągu Europa. I tu mam taki trochę jeden dylemat, ponieważ na stoisku te gry były w cenie droższej niż normalnie można by było znaleźć i zakupić w internecie. Te inne gry można było, pozostałe, które zakupiliśmy, można było kupić w cenach takich, jakie były normalnie dostępne w sklepach, bądź obniżonych. I jeśli chodzi o cenę obniżoną, to zaraz pokażę następną grę, największą z nich, którą do tej pory z Pyrkonu przywieźliśmy. No a to jest klasyk Wsiąść do pociągu. Grałem z całą rodziną w wersję na konsolową, na PS5. Niestety wersja konsolowa na PS5 jest już nieaktywna. Można ją niby kupić, tą grę, nie wiem dlaczego, ale można grać tylko i wyłącznie samemu. Jeżeli się chce połączyć z aplikacją, która pozwala grać w sieci, w tej samej sieci, żeby zagrać z kimś razem, Będąc nawet w tym samym pokoju, to nie działa. No i przepłaciłem, kupując to, ponieważ to kosztowało 200 zł na Pyrkonie, a normalnie można było kupić za 150. Oczywiście w niedzielę była zniżka przeceniona ta gra z 200 na 180, ale to jest i tak mniej, więcej niż normalnie można by było dostać w sklepie. Tak wygląda plansza. Specjalnie, wiem, że przepłaciłem, ale specjalnie kupiłem tylko i wyłącznie po to, żebyśmy sobie w sobotę po zakupie wieczorem mogli sobie usiąść w hotelu i wszyscy całą trójkę sobie zagrać. Pociągi w różnych kolorach, które się ustawia na planszy, no i zdobywa się punkty. Wsiąść do pociągi. No to tutaj wydawca po prostu nie podoba mi się to, co zrobił, po prostu drożej sprzedawał niż można było. Uwaga, i ostatnią grę, jaką kupiłem, pierwszego dnia w piątek wbiliśmy się na stragan Galakty i kupiliśmy Rebelię. Oczywiście chciałem ogólnie kupić jeszcze Cyberpunka. Wiem, że Cyberpunk był, ale nie był na żadnej obniżce, więc na razie się z nim wstrzymałem i następnego dnia już <laughs> cały szedł Cyberpunk tam z innego stoiska, nie z tej Galakty. Już tak chciałem też kupić w ogóle z myślą, przyjechałem na Pyrkon, żeby kupić Terrorscape. Była tam ta gra, można było w nią zagrać, ale nie było w sprzedaży, niestety, bo no nie było. Ona dopiero wychodzi teraz w lipcu. Można sobie zamówić, ja sobie zamówię. Terrorscape. Dobra, Rebelia nawet, więc w ogóle nie planowałem zakup tej gry, ale stwierdziłem, że no coś muszę, kurde, konkretnego kupić i ona była obniżona, 360 zł daliśmy. No i co? Gwiezdne Wojny. Bardzo lubię Gwiezdne Wojny, więc kupiłem. Jak tu w środku wygląda? Nie wiem, jeszcze tego nie otwierałem. Więc pewnie sobie teraz to zrobię. Palcem wiem, że powinienem mieć nożyk, gdzieś tam mam, ale nie ma co. A, jestem, kurde, najarany jak reksio na szynkę. O, poszedł. Zawartość pudełka 89 figurek Imperium. No z tego jestem, kurde, ciekaw. Figurek. 64 figurek Rebelii. Ło, kurde, ile tu w środku musi być figurek. O, ciężko, ale grubo. Ciężko, ale grubo. Dobra, instrukcja obsługi. Prowadzenie. To będzie pewnie skomplikowana może gra. Ja cię kręcę, ależ mi się to podoba. Nie no, jestem w szoku, kurde. Kompletna księga zasad. Okej. To jeszcze coś.
Dobra. Co my tu mamy? Nawet nie oglądałem żadnych filmów, jak to się gra. No pięknie. Pięknie to wygląda. Co my tu jeszcze mamy? O kurde, to jest zamknięte. To jest pewnie plansza do gry. No i muszę zobaczyć. Łocie panie. Jakbym kupił komplet Lego. Ale tu są niektóre... O, nie, ja to muszę zobaczyć. Statki jakieś. Frachtowce. Łocie panie. Ale będzie zabawy. Ohoho, cała masa. A weź teraz nie zgub żadnego. Tu są jeszcze jakieś podstawki pewnie pod statki, które się wykłada, kości. Nie ma woreczka. Kart jest mało. Mało jest, bardzo mało. Kurde, tu w zasadzie nie ma kart do grania. Co to jest? Ilość jest, kurczę, ile tu z 50 kart może mamy? No nie wiem, może i wystarczy. Tu jest mniej kart niż figurek. No dobra, jeszcze tą planszę muszę zobaczyć. Nie ma to tamto. Ło kurna. Czy to jest połowa dopiero? Tak, to jest dopiero połowa planszy. I tu jest druga. Ja cię to na tym stole. On nie jest otwarty do końca, ale ja... Oj, przepraszam. Ja się tego tu... Ciężko będzie, żeby się pomieścić z tym wszystkim. Bardzo ciężko. Pięknie. I teraz komiks chyba, z którego będę najbardziej dumny, czyli komiks wydany, jeżeli dobrze pamiętam, na 75-lecie Kaczora Donalda, nasz wielki Donald. Troszkę kosztował. Większość komiksów, jakie zakupiłem na Pyrkonie, to na stoisku Egmontu. No mają w zasadzie to, co mnie zawsze interesuje, i nasz wielki Donald. Zajebiste jest to, trochę się tu coś pobrudziło, ten nadruk na bokach kartki. Nie wiem, jak to się robi. To jest dla mnie czarna magia. Jak na takiej kartce boku można coś nadrukować? Jak to jest zrobione? Powiem szczerze, nie wiem. Chciałbym się dowiedzieć. Wygląda super. Sorry, że tak za wysoko daję. No i mamy tu jakieś historie Kaczora, pierwsze jakieś jego historie, przygody, komiksy. No i pewnie tutaj też będą bardziej współczesne.
Dla samego zbierania, kolekcjonowania warto taki komiks posiadać w swoich zbiorach. Nasz wielki Donald. Dobra, co jeszcze tam zakupiłem? Na samym końcu chciałem zobaczyć, ile mi ogólnie pieniędzy zostanie, więc dopiero w niedzielę zakupiłem cyberpunków tyle, ile mieli. Mieli niestety 5, szóstego nie mieli, ale nie wiem, czy nie mieli od piątku, czy ogólnie się wysprzedały, no bo wiadomo, to najnowszy numer i nie mam szóstego, ale go sobie dokupię. Mam pierwszych 5 cyberpunka. To kolega z pracy mi pożyczał, więc naprawdę polecam. Jest bardzo... Nie będę tego otwierał. To jest piąty numer. To jest pierwszy. Polecam naprawdę. Jest brutalnie, dużo krwi, jest akcja, pościgi. Jest kreska tak bardzo żywo robiona. Ma się wrażenie, jakby to były sceny wzięte z jakiegoś filmu na stopklatce. Bardzo mi się to podoba, więc Cyberpunk będę sobie wszystko zbierał. Od nowa sobie jeszcze poczytam, bo nie pamiętam wszystkich tutaj komiksów, wszystkich części. Gdzie jest Johnny. Jeżeli to jest na podstawie zadania, chyba nawet tego nie czytałem, tak mi się wydaje. Jeżeli to jest na podstawie zadania, takie samo jakie jest w grze, to nie będę tego czytał, nie chcę sobie spoilerować. Bo ja gram jeszcze w Cyberpunka, jeszcze ani razu nie skończyłem Cyberpunka, więc nie chcę wiedzieć, jak to zadanie będzie wyglądać i jak się skończy. Kolejnym komiksem zakupionym to Batman i to jest też jeden z nowości teraz. Bardzo chciałem coś mieć z Batmana, więc myślę, że to był dobry wybór. Pięknie, pięknie to wygląda. Będzie co czytać. Jeszcze nie czytałem. Elegancko. Cena 180 zł bez grosza, aczkolwiek Egmont na Pyrkonie, i to mi się bardzo podobało, dawał do każdego komiksu, do wszystkiego, co się tam kupowało, 25% rabat. Wiem, że można zamawiając przez internet uzyskać nawet do 30% rabaty, ale myślę, że 25% obniżona cena na wszystkich artykułach to jest i tak okazja, dlatego kupowałem ile wlezie. Na co mi było oczywiście stać w tej chwili. I kupiłem sobie Amazing Spidermana. Zaraz sobie, nawet nie otworzyłem jeszcze, muszę to sprawdzić, jak to wygląda w środku. Ja wiem, przepraszam za hałasy w tle, jeżeli jest słychać, ale mam otwarte okno, no bo jest dosyć ciepło, a tam mi koszą trawę.
Amazing Spider-Man. No, będzie też ciekawe do czytania. Wszystko to warto, myślę, że mieć w domu, kurde. Podjarany jestem. Nie wiem, ile na to wszystko wydałem, ale no parę stówek wydałem. Dobrze. Chciałem też mieć coś właśnie ze Star Warsów, bo tak naprawdę to ja dopiero ostatnio zacząłem się tak bardziej komiksami interesować. Ja głównie moje komiksy, jakie mam, to głównie z lat PRL-owskich, za dzieciaka mam różnego rodzaju Króliki Bugsy, Giganty, Kaczory Donaldy, różnego rodzaju Kajko i Kokosze, Tytusy, no różne. Może kiedyś pokażę to, co tam mam. Więc chciałem po prostu wejść też w świat nowoczesnych komiksów. No wygląda też zacnie. Star Warsy. Bardzo lubię Star Warsy ogólnie, jeśli chodzi o te multiuniwersum. No nie wszystkie filmy mi się podobają, już nie będę wspominał o tym, co się dzieje na Disneyu z najnowszą serią Akolita. Płacę za Disney, wystarczy mi posłuchać to, co się dzieje, to, co oni tam wymyślili. Ja jestem wychowany na Star Warsach, pamiętam, chodziłem do kina, więc też mi się nie podoba to, co teraz wyczyna nowoczesny postęp, ogólnie to, co się dzieje, dlatego płacąc też dałem swoją ocenę negatywną, jeśli chodzi o ten serial. Płacę za Disneya, więc mam do tego prawo. I teraz jeszcze mam Thorgal Marvel i to jest prezent na Dzień Ojca od moich córek. Właśnie też zakupiony na Pyrkonie. Bardzo fajnie, cieszy mnie to. W zeszłym roku dostałem Lego Dartha Vadera hełm do układania. Jeszcze go nie ułożyłem, ale niedługo albo zrobię filmik z układania tego Lego, albo po prostu zrobię to na live i będę układał Lego hełm Vadera. Thor. Fajnie, poczytam elegancko. Bardzo dziękuję. O! Oho, jakaś ładna pani. No dobra. No i na sam koniec, jeśli chodzi o komiksy, Kupiłem jeszcze 3 mangi. Nigdy nie czytałem mangi, więc z Egmontu wziąłem Jokera. Chcę to zobaczyć. Mangę się czyta od końca. Chciałem coś właśnie ze świata superbohaterów i mangowego. No i był Joker. Oczywiście wybór był taki, że no tak naprawdę nie wiedziałem, na co się skusić. No i poszedłem do stoisk typowo mangowych, tam gdzie <laughs> no, dużo młodzieży sobie kupowało różne rzeczy, oglądało. No i powiedziałem sprzedawcy, proszę mi polecić, nigdy nie czytałem mangi, niech pan mi poleci coś, co może mnie zainteresuje, żebym wniknął w ten świat. No pan oczywiście nie wiedział, czym ja się tak naprawdę interesuję. Nie chciał, ja tylko nie chciałem, żeby to było takie bardziej dla dzieci, dla dziewczyn, takie naprawdę dla młodszych, więc polecił mi coś z samurajów, więc ja sobie wybrałem dwie książki samurajów, no bo wiadomo, też nie mam tyle, żeby kupować wszystko jak leci, więc chcę sobie to przejrzeć i myślę, że tu już się dzieje. Pierwsze 3 strony już sobie sprawdziłem. Jakiś samuraj idzie się wyspowiadać do kościoła, po czym, no nie będę mówił, co tu się dzieje, no ale spowiednik bądź ktoś, kto go niby spowiada, strzela do niego. Więc myślę, że to będzie naprawdę ciekawa książka. Może wejdę więcej w świat mangi. Książka jest od cholery gruba. Będzie tego trochę. Jest tu trochę też jakichś scen takich 18+, z tego co widzę, ale spoko. Cena 64,90. Oczywiście minus 25% miałem. Nie, nie, przepraszam, to nie było Egmontu, więc tu obniżki nie miałem. Druga, Samotny Wilk i Szczenię. Tamto to był Miecz Nieśmiertelnego. To jest Samotny Wilk i Szczenię. Cena 70 zł bez grosza. I tego jeszcze nawet nie przeglądałem. No i pięknie. Była jakaś golizna, ale to kolejna. Zobaczymy, co i jak. Dobra, to tyle jeśli chodzi o komiksy. I tak na zakończenie chciałem jeszcze pokazać, zakupiłem jeszcze dwie książki pana Marcina Sergiusza Przybyłka. Znaczy tak, źle powiedziałem. Zakupiłem jedną książkę z myślą o tym, bo byłem na bodajże dwóch wykładach pana Przybyłka. Oczywiście było tych wykładów dużo więcej. Ja wybrałem dwie, bo wiadomo, nie ma czasu, żeby być na wszystkich. I zakupiłem książkę z myślą o tym, żeby dostać od pana Przybyłka Autograf, proszę bardzo. Tu jest dla Piotra z pierwszym autografem. Powiedziałem, że <laughs> mam prawie 50 na karku, a jeszcze nigdy od nikogo nie dostałem autograf na książce. Więc Marcin Przybyłek, data 14.06, elegancko. I jakieś tutaj słoneczko, ptaszki. Okej, może to będzie miało jakąś wartość, na pewno sentymentalną będzie miało. No i oczywiście ja sobie tą książkę przeczytam, może wejdę w ten świat, dokupię wtedy kolejne. To jest pierwsza, że tak powiem, część z sagi. Natomiast tą książkę Orzeł Biały, to na drugi dzień, po tym jak dostałem w tej książce od pana Marcina Przybyłka, dostałem autograf, okazało się, że moje córki w konkursie na Pyrkonie wygrały kolejną książkę pana Przybyłka. Ale że to było dzień później, już po powrocie do hotelu, więc nie mogłem tej niestety książki już dać do ponownych autografów, bo na ten drugi dzień też można było zdobyć, ale no nie miałem jeszcze tej książki, bo dopiero się dowiedziałem w hotelu. Ale pięknie, czyli to tak jakby drugi prezent <laughs> od moich dzieci. Wygrały książkę i przekazały to mnie. Więc ja to sobie na pewno poczytam. Dobrze, i ostatnią rzecz, jaką tam kupiłem, bo oprócz gier i książek, komiksów, no to chciałem sobie jeszcze jakąś koszulkę kupić, aczkolwiek myślałem nad większą ilością, no ale już nie było pieniędzy, wszystko się człowiek wyprztykał, więc taką koszuleczkę kupiłem, jeszcze tam dzieciom też pokupiliśmy jakieś koszulki, więc one mają też swoje. Cthulhu, koszuleczka, jeszcze nie zakładana, będziemy nosić. I to wszystko. Do zobaczenia za rok na Pyrkonie. Pa, pa!